Cześć, jestem Tarocista Faun. Jeśli chcesz wiedzieć, zastanawiasz się, czy wybrana przez Ciebie osoba, interesująca Cię osoba myśli o Tobie. Nigdy to nie było łatwiejsze. Wybierz kartę od jeden do pięciu. Pomyśl jej numer. Już? Jeśli wybrałeś kartę numer jeden, to wygląda na to, że ta osoba o Tobie nie myśli, że już jej nie interesuje, że coś między Wami się albo skończyło, albo po prostu jest niemożliwe. Jeśli wybrałeś kartę numer dwa, ta osoba owszem może myśleć o Tobie, ale nie ma uczciwych zamiarów i nie jest wobec Ciebie szczera. O czym mówi karta Pazia Mieczy. Jeśli wybrałeś kartę numer trzy, ta osoba od Ciebie się odsuwa, oddala bądź już się oddaliła, o czym mówi karta Szóstki Mieczy. Jeśli wybrałeś kartę numer cztery, owszem, osoba myśli o Tobie, jest Ci bliska i karta Kochanków jest dobrym dla Was zwiastunem. Może zwiastować miłość, a przynajmniej dobre relacje między Wami. Jeśli wybrałeś kartę numer pięć, osoba owszem myśli o Tobie, wspomina Cię, myśli o Tobie miło, ale raczej są to uczucia typu brat, siostra, przynajmniej na razie. Zapraszam na odczyty, zapraszam na wróżby, zapraszam na konsultacje. Tarocista Faun, dziękuję.